I samotność, nieszczęście, jakieś takie losowe sytuacje. Samotny rodzic, czy pan, jak to się opiekuje chorym dzieckiem niepełnosprawnym, też warto zobaczyć, ile tak naprawdę czasu temu dziecku poświęca. Czy rzeczywiście ten czas, który mu poświęca... Wiem, że to może głupi przykład, ale składanie długopisów na przykład. Siedzę sobie w domu i przy okazji składam jakieś, skręcam długopisy. Może to jakieś będą grosze, ale zawsze coś. Zawsze jakoś też jest w stanie...
Są zakłady pracy chronionej, tak, w których można zatrudniony.
Tak, coraz więcej myślę, że no, zresztą osoby niepełnosprawne często nie chcą być traktowane jako niepełnosprawne, nie?
Jasne. Jak to mówią osoby, i była taka kampania reklamowa, osoby niepełnosprawne, sprawne w pracy.
Tak.
Więc też no, zresztą właśnie przy takich, no, wiesz, na Akademii Sztuk. Pamiętaj o cel. Wspieramy najuboższych w wychodzeniu z biedy, a nie w...
Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszym drugim szkoleniu ze Szlachetnej Paczki. Tym razem szkolimy wolontariuszy weteranów, czyli tych, którzy brali udział w projekcie w zeszłym roku. Proszę, wszyscy są bardzo weseli. Szkoli nas dzisiaj Marta, jest z nami Kasia, jest z nami druga Kasia, jest z nami Selena, jest z nami, uwaga, trzecia Kasia, no i jest Karolina. To część załogi wolontariuszy ubiegłorocznych. Nie wszyscy są, bo już po prostu po szkoleniu musieli zmykać do domu. W każdym razie chcemy włączyć się do tego projektu drugi raz i wspólnie z nowymi wolontariuszami stworzyć drużynę Super W. W tym roku będzie nas aż dwudziestu plus dwóch wolontariuszy wspomagających i planujemy odwiedzić siedemdziesiąt rodzin z powiatu łowickiego i Łowicza. Czy wszystkie rodziny otrzymają pomoc? Tego nie wiemy. Okaże się w projekcie. Będziemy zabiegali o to, żeby rodziny otrzymały mądrą pomoc i żeby po prostu było dla nich jak najlepiej. Może powiedzą coś wolontariusze. Kasiu, dlaczego jesteś drugi raz w projekcie?
E, Dlatego, że podoba mi się ten projekt. E, Pomaganie jest bardzo fajne e, i ja mam bardzo dużą satysfakcję z tego, że mogłam dać e, uśmiech tym rodzinom. I tyle.
Dziękuję. Marto, jak ci się współpracuje z ekipą?
Super, bardzo się cieszę, to jest moje pierwsze szkolenie, dlatego bardzo się cieszę, że akurat trafiłam na ekipę z Łowicza, z mojego rodzinnego miasta. No, myślę, że myślę, że właśnie takiej ekipy szkoleniowej życzę każdemu młodszemu trenerowi wewnętrznemu, który zaczyna swoją przygodę właśnie z dzieleniem się swoim doświadczeniem. Dziękuję.
Dziękujemy. To jeszcze zapytamy drugą Kasię. Kasiu, a co było twoją motywacją?
No na pewno chęć tego, żeby zobaczyć, jak te rodziny się cieszą, bo rok temu, jak przychodziliśmy do nich przed świętami, to jednak to było super uczucie, że te rodziny, dzieci były tak zadowolone z prezentów, więc myślę, że to będzie najlepsza nagroda i, i taki fajny impuls do działania dla nas wszystkich.
Zgadza się. Szlachetna Paczka, finał trzynastego czternastego grudnia. My po szkoleniu ruszamy do rodzin. Działamy.